W tej części kursu zyskasz wiedzę dotyczącą interakcji i korzystania z interfejsu czatu G P T cztery, a także otrzymasz przegląd dostępnych opcji konfiguracji. Po zalogowaniu się na konto, naszym oczom ukazuje się proste okno z ograniczoną ilością funkcji. Użytkowanie czata głównie sprowadza się do jednego pola, w którym możesz rozmawiać ze sztuczną inteligencją. Cały proces jest wyjątkowo intuicyjny i doskonale odwzorowuje naturalną ludzką rozmowę, jakby odbywała się przez nowoczesny komunikator. Szczegóły dotyczące możliwości czatu zostaną przedstawione w dalszych częściach kursu, gdzie podam konkretne przykłady. Na tym etapie skupię się na omówieniu podstawowych funkcji. Po lewej stronie ekranu znajduje się spis prowadzonych rozmów, uszeregowanych według okresów, w których były prowadzone. Każdej z rozmów można nadać indywidualny tytuł, usunąć lub wrócić do wcześniej prowadzonych projektów, aby je kontynuować. Pasek narzędzi można dowolnie schować, a także z łatwością rozpocząć nową dyskusję, klikając w opcję New Chat. Na samym dole interfejsu zlokalizowane są opcje konta użytkownika. Wybierając trzy kropki, pojawią się dodatkowe opcje. W zakładce My Plan znajdują się szczegóły subskrypcji oraz informacje dotyczące płatności i danych osobowych, które można w tym miejscu aktualizować. Znajduje się tu również opcja anulowania subskrypcji oraz dostęp do faktur. Odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania oraz kontakt do firmy znajdziesz, klikając w I need help with a billing issue. W Settings możliwe jest dostosowanie wyglądu interfejsu na ciemny lub jasny, a klikając czerwony przycisk Clear można wyczyścić historię prowadzonych rozmów. W Beta Features znajdują się bardzo ważne opcje. Pierwsza umożliwia korzystanie z dodatków rozszerzających możliwości czatu. Dokładniej omówię ten temat w kolejnej części kursu. Druga z opcji Code jest udostępniana z myślą o programistach i pozwala pracować z kodem. W Data Controls masz możliwość wyłączenia historii czatu. Twoje rozmowy nie będą wykorzystywane do szkolenia algorytmu i nie będą widoczne w pasku po lewej stronie. Pamiętaj jednak, że ze względów bezpieczeństwa rozmowy i tak są zapisywane na okres trzydziestu dni, a jeśli korzystasz z dodatków, to mogą trafić do firm zewnętrznych. Nie podawaj danych wrażliwych, poufnych czy niezgodnych z prawem. W Shared Links można przeglądać udostępnione rozmowy. Tą opcję omówię za chwilę. Jest jeszcze możliwość eksportu danych i zapisanych rozmów oraz przycisk pozwalający usunąć konto. Przejdźmy teraz do okna głównego. Możesz wybrać jedną z dwóch wersji czata trzy i pół lub cztery. Możliwości czwórki są znacznie większe, więc to z tej wersji będziemy korzystać. Pewnym minusem jest ograniczenie pozwalające na dodanie pięćdziesięciu wiadomości w ciągu trzech godzin. W tym miejscu możesz też wybrać, czy chcemy korzystać z dodatków podczas pracy z czatem.
Każdą z odpowiedzi możemy skopiować, klikając w notatnik, a klikając w łapki ocenić, czy dana odpowiedź spełnia Twoje oczekiwania. Przycisk Stop Generating wyświetlany podczas odpowiedzi pozwala zatrzymać pisanie. Jest to funkcja, która może się przydać, gdy widzisz, że czat udziela zbyt długiej odpowiedzi lub pisze nie to, czego oczekujesz. Klikając Regenerate, czat spróbuje odpowiedzieć jeszcze raz na Twoje pytanie. Jeśli wypowiedź, jakiej udziela czat, jest bardzo długa i w pewnym momencie zostaje przerwana, to w takim wypadku wystarczy napisać pisz dalej. Czat będzie kontynuował w miejscu, w którym zakończył. W prawym górnym rogu znajduje się jeszcze przycisk Share Link to Chat. Możesz skopiować link i udostępnić go na przykład przesyłając w mailu. Wgląd do zapisanych czatów znajdziesz w opcjach Settings. W ten sposób omówiliśmy dostępne funkcje. W kolejnej części przejdziemy już do konkretnych zastosowań. Zapraszam na mój blog i zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dziękuję i pozdrawiam. Krystian Siedlarz.